Witajcie. Dzisiaj przybliżę kilka bardzo schematycznych zachowań, po których poznasz, że jak to panie mówią, z jej strony nie ma już tego czegoś. A zachowania, które opiszę, są już tylko manifestacją jej prawdziwego stosunku do ciebie i że to, co uważałeś za związek, faktycznie, przynajmniej z jej strony, już nie istnieje. Oczywiście mogą być również inne przyczyny zachowań, które dziś opiszę, na przykład chęć totalnego przejęcia kontroli nad tobą jako wręcz człowiekiem, w sposób ukryty, bez otwartej konfrontacji. Może być to efektem niskiego poczucia własnej wartości, zaburzeń osobowości typu narcystycznego, czy też unikowego, a może i zdezorganizowanego stylu przywiązania. Możliwości jest kilka, lecz pewne jest jedno. Jeśli zauważysz je wszystkie, to twojego związku już nie ma. Jest co najwyżej twoje wyobrażenie o nim. Zapraszam. Autopromocja. Już za trzy tygodnie, szóstego grudnia w Krakowie odbędzie się druga edycja eventu, spotkania i networkingu Musisz Wiedzieć. Aby zrozumieć mechanizmy, które rządzą relacjami, emocjami, schematami i prawdziwą męską siłą. Bo kiedy rozumiesz zasady gry, przestajesz się bać wyniku. Opowiem, jak zbudować pewność siebie i jak nie tracić siebie w relacji, a także jak przestać reagować i zacząć prowadzić. Zrozumiesz mechanizmy, które rządzą paniami, a nie przypadkiem to te same, które rządzą też decyzjami i siłą. Zapewne już wiesz, więc to nie będzie teoria, lecz realne narzędzia i realne przykłady. Podczas sesji Q and A i networkingu spotkasz mężczyzn, którzy grają w tą samą grę, tyle że świadomie, ponieważ rozumieją jej zasady. A po evencie, jeśli będziesz chciał, otrzymasz możliwość dołączenia do zamkniętej społeczności utworzonej przy okazji poprzedniej edycji. Tam kontynuujemy rozmowę, która nie kończy się po szkoleniu. Stosuj zasady gry, o których większość nawet nie wie, że istnieją. szóstego grudnia, godzina dziesiąta, Kraków. Wejdź na musisz wiedzieć kropka p l i poznaj szczegóły oraz zarezerwuj miejsce. Kiedy przestajesz pytać, dlaczego tak się dzieje, zaczynasz pytać, co naprawdę działa. I dlatego musisz wiedzieć. Do zobaczenia. Na początku będzie okres demo. Szczęście, że pojawiłeś się, że nie jest już sama i tak dalej. W przypadku narcystycznych kobiet ten etap nazywa się idealizacją. Nie jest to tematem dzisiejszego materiału, więc tylko przybliżam kontekst. Następnie niestabilna emocjonalnie kobieta zacznie destabilizować związek. Może nie od razu, ponieważ najpierw musi upewnić się co do twojej emocjonalnej inwestycji w nią i w związek.
Kiedy to się stanie, kiedy wypowiedziane zostanie przez ciebie słowo kocham, a pani przetestuje i da temu wiarę, to gdy jest uszkodzona, a ty nie zorientujesz się i powoli zacznie przejmować dowodzenie w związku, a ty, aby nie tworzyć konfliktu, będziesz ustępował w imię poświęcenia dla relacji, ostatnim aktem będą zachowania, które dzisiaj opiszę. One, gdy wystąpią wszystkie naraz, oznaczają, że bez względu na to, jak bardzo byś tego nie chciał, nie ma już w niej tego autentycznego pożądania. Jest ewentualnie wygoda i komfort z tego, co dostarczasz. Atencji, energii, pracy lub zasobów, ale nic ponadto. Poznasz ten zbliżający się koniec, ponieważ zachowania, które opiszę, mówią, mimo że nie wprost, że już cię nie potrzebuje. A przypominam, że patrzymy na czyny, a nie słowa, ponieważ te ostatnie mogą kłamać. Czyny? Nigdy. Nie interesuje mnie wymówka, która ma to później usprawiedliwić. Działanie jest głośniejsze od słów. Komunikuje wprost, bez niedopowiedzeń. I tak numer jeden na dzisiejszej liście. Otwarcie kłamie. Nawet w małych i błahych sprawach, w takich, w których z twojej perspektywy nie ma potrzeby kłamać. Możesz mieć wrażenie, że robi to już tak ordynarnie, jakby wręcz chciała zostać przez ciebie przyłapana. Bo i co zrobisz? Już tyle razy wybaczałeś, tyle razy odpuszczałeś, aby dbać o relacje, aby ułatwić jej, aby jej było przyjemnie. I co to dało? Jednostronne starania to nie związek, to zależność. Dzieje się tak, ponieważ w jej głowie lub jak kto woli sercu rozpoczął się już proces odłączania. Traci lub nawet już całkowicie straciła emocjonalną więź z tobą. Niedopowiedzenia, wymówki, sekrety. Na przykład telefon jest bardziej prywatny niż był wcześniej. Wszyscy inni są ważniejsi niż ty. Takie kłamstwa to sygnał obojętności. Ma już w nosie, czy zrobisz awanturę, czy nie. Przy okazji to shit test, który pokazuje jej, jak daleko może się posunąć, a ty i tak jej wybaczysz. Dlatego pamiętaj, szanuj siebie. Jeśli ktoś zrezygnował ze związku, to jesteś w nim sam. Spójrz prawdzie w oczy. Zachowanie numer dwa to oczekiwania niemożliwe do spełnienia. Z pozoru możesz uznać, że to drobiazgi i nawet tego z początku nie zauważysz. Zacznie się wymaganie, abyś zarabiał pięć razy więcej, bo koleżanki mają takich facetów. Zacznie się komentowanie tego, że nie uprawiasz sportu, a kolega biega maratony. Nie wypowie tego wprost, ale da ci odczuć, że dla niej nie jesteś wystarczająco dobry.
Głównym i niewypowiedzianym przesłaniem będzie to, że gdybyś był panem złotą rączką, poliglotą, wysportowanym herosem, który łamie drzewa jak zapałki, milionerem, który poświęca jej codziennie całą dobę, nie zaniedbując przy tym innych obowiązków, a do tego jeszcze skończyłbyś, dajmy na to, kurs malarski, to dopiero wtedy byłoby lepiej, dopiero wtedy czułaby się kochana. Nie wpadnij w pułapkę, ponieważ tak naprawdę nie chodzi o te wymagania. One są jak pytanie bez możliwej do udzielenia odpowiedzi. Próbując spełnić te wymagania, zajedziesz się, stracisz siły. One są celowo tak absurdalne, abyś ich nie spełnił i aby przez to miała usprawiedliwienie dla siebie i tego, co czuje, a w zasadzie tego, czego już nie czuje. Twoje niespełnienie jej przecież tak podstawowych w związku potrzeb będzie dowodem, że nie jesteś godzien. A gdybyś nawet jakimś cudem je spełnił, to i tak odejdzie, bo poczuje, że nie jesteś wystarczający. Przy tym punkcie, tak jak i w poprzednim, nie chodzi o twoją realną zmianę. Chodzi o usprawiedliwienie dystansu i przerzucenie odpowiedzialności na ciebie, bo to ty nie zrobiłeś tak, jak chciała, aby w ten sposób mogła nie mieć poczucia winy. Dlatego musisz wiedzieć, jak działają damaged goods, aranżując okoliczności dla swoich korzyści oraz aby mieć ewentualne usprawiedliwienia dla otoczenia, bo to ty przecież nie spełniłeś podstawowych wymagań dla prawdziwego mężczyzny. Następnym punktem jest poniżanie. Czasem będzie to pasywna agresja, na przykład sarkazm zamiast uśmiechu albo pozór żartu, po którym poczujesz jednak wbijaną szpilkę, a czasem otwarte teksty. Jeśli nie wiesz, jak może wyglądać to w praktyce, polecam obejrzeć odcinki o manipulacjach, szczególnie o wzbudzaniu poczucia winy oraz manipulowaniu samooceną. W tym poniżaniu chodzi o to, że najczęściej sama jest sfrustrowana, więc po prostu wyładowuje się na tobie. Daje w ten sposób ujście swoim emocjom. W tym punkcie nieodzowne będzie czepianie się drobnostek, czyli przypierdółki, obrażanie się, wybuchy złości, a nawet agresji, ponieważ wbrew obiegowej opinii kobiety też są agresywne, tylko wyrażają to w inny sposób niż mężczyźni. Zazwyczaj nie w formie fizycznej, a właśnie w formie przemocy psychicznej. To poniżanie to prowokacja. Przez takie działanie w istocie daje ci powód, abyś mógł odejść. Oczywiście w jej mniemaniu to ona cierpi, lecz całkowicie ignoruje przy tym fakt, że sama prowokuje takie sceny, ponieważ jest to wygodna droga do wyjścia z relacji, bez brania odpowiedzialności za taką decyzję.
Twoja złość na jej zachowanie będzie tym, o co jej chodzi, wygodnym usprawiedliwieniem swojego zachowania. A że to wynik jej prowokacji, to już oj tam, oj tam. W kolejnym punkcie, gdybyś zareagował na poniżanie w sposób agresywny, broniąc siebie, to zacznie się odgrywanie ofiary. Pamiętaj, że nie jesteś w stanie zmienić czyjegoś nastawienia, jeśli ona sama nie chce. Jeśli kobieta chce zakończyć związek, zawsze znajdzie powód, aby przerzucić odpowiedzialność. Poprzedni punkt właśnie o tym mówi. Na tym etapie stawianie się w roli ofiary to klasyczny mechanizm obronny. Często będzie nieświadomy. Odpala to, w czym narcystki są ekspertkami, czyli trójkąt dramatyczny Karpmana. Jeśli ona widzi się jako ofiarę, to automatycznie ty musisz być widziany jako kat, oprawca. Na tym etapie narracja będzie taka, że to ona próbuje ratować wasz związek. Ona się stara. A to ty wszystko psujesz. Jesteś złośliwy, nieodpowiedzialny i tak dalej. Praktycznie każda próba poważnej rozmowy skończy się tak samo. Nie będzie liczyło się to, co powiedziałeś, ale to, jak to zabrzmiało. Nieistotna będzie intencja, istotna będzie jej emocja. To, jak się poczuła. Zauważysz wtedy, że aby postawić się w roli wiecznej ofiary, będzie musiała przeinaczać rzeczywistość, czyli to, co ja nazywam odwracaniem kota ogonem. Jeśli nie dasz się wkręcić w jej ramę, jeśli będziesz trzymał się jedynie faktów, tego, co ona zrobiła, to zobaczysz piękną, klasyczną wręcz kawalkadę shamingu. Bo przypominam, nie chodzi o naprawienie tego, co nie działa w związku, tylko o zrzucenie z siebie odpowiedzialności. Pamiętaj, że niestabilna emocjonalnie kobieta w tym stanie nie szuka rozwiązania. Szukając twojej winy, znajduje swoją ulgę. A najprostszy sposób, by ją poczuć, to sprawić, abyś ty się tłumaczył. Tak jak już mówiłem, logika za tym posunięciem jest taka, że tylko winny się tłumaczy. Więc jeśli się tłumaczysz, to oznacza, że jesteś winny, jesteś oprawcą, a ona automatycznie i w swojej ocenie w uzasadniony sposób jest ofiarą. Pamiętaj o tym, bo takie są zasady gry. Następnym punktem w tej kombinacji operacyjnej będzie oziębienie lub totalna odmowa sypialni. Wiem, że wielu z Was doświadczyło tego punktu. Przypominam, że kobieta jest strażniczką sypialni, więc może reglamentować dostęp do siebie. Najczęściej jest to forma karania ciebie za grzechy popełnione lub zmyślone.
Cel jest taki sam jak w przypadku poniżenia, więc nie będę się powtarzał. To tylko inne narzędzie do osiągnięcia tego samego celu. Wyjątkiem jest sytuacja, w której inna gałąź już się pojawiła. Wtedy ignorowanie twoich potrzeb będzie jeszcze łatwiejsze, ponieważ ona swoje spełnia już z kim innym, więc ty nie jesteś już potrzebny. Miej świadomość, że jeśli kobieta permanentnie nie ma ochoty na seks z tobą, to jest to moment, w którym zazwyczaj relacja już nie istnieje. Co najwyżej trwa. Fizycznie razem, emocjonalnie obok siebie i będziesz czuł ten dystans z całą mocą. I właśnie o ten chłód chodzi. Chłód i dystans boli najbardziej. W tym miejscu ciekawostka. Mówi się, że nienawiść jest odwrotnością miłości. To nieprawda. Odwrotnością miłości jest obojętność. To ona najbardziej boli. A ponieważ taka kobieta chce, abyś odszedł, to również musi sprawić, że będzie cię bolało. Przykro mi, takie są zasady gry. Kolejnym możliwym krokiem w tej toksycznej układance, gdybyś nadal nie złamał się po całym tym wcześniejszym przedstawieniu, będzie o ironio oskarżenie ciebie o zdradę. No bo skoro dostałeś zakaz wstępu, metaforycznie mówiąc, do jej ogrodu, a nadal nie poddajesz się, to musisz swoje potrzeby realizować gdzieś indziej. W tym przypadku działa klasyczne porzekadło, że najlepszą obroną jest atak. Jeśli faktycznie okaże się, że nie wytrzymałeś, okażesz się winny, a ona wyjdzie z sytuacji zwycięsko. Jeśli ten schemat wystąpi w czasie trwania formalnej, wiążącej i wywołującej skutki prawne umowy, zwanej dla zmylenia przeciwnika małżeństwem, to sąd z radością przyklepie rozpad pożycia z twojej wyłącznej winy. Dlatego musisz wiedzieć. A nawet jeśli nie uda się jej zmusić cię do zdrady, to nie martw się. I tak obróci to wszystko tak, że to będzie twoja wina. Podsumowując, wspomniałem, że kobiety rozgrywają inaczej rzeczywistość za pomocą manipulacji. Wspomniałem też, że zazwyczaj będą występowały kombosy, połączenia różnych działań i technik, aby osiągnąć zamierzony cel, najczęściej w sposób niejawny. W dzisiaj opisanym przypadku celem jest wyjście z relacji bez brania odpowiedzialności za podjętą decyzję. Trzeba więc sprowokować mężczyznę, aby to on sam wyszedł z relacji. Po pierwsze, będzie się miało czyste sumienie, no bo to przecież on odszedł, a po drugie, będzie już wygodne story do przedstawienia dla otoczenia, aby postawić się w roli biednej i nieszczęśliwej.
Są to zachowania do bólu schematyczne i powtarzalne. Szczegóły mogą się różnić, ale takie punkty, jeśli występują naraz, to z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością sugerują, że to, co uważałeś za związek, z drugiej strony już nie istnieje. Dlatego musisz wiedzieć, aby jeśli to możliwe, zminimalizować straty emocjonalne, finansowe czy wizerunkowe. Najczęściej nie naprawisz jej traum czy uszkodzeń, szczególnie jeśli ona sama uważa, że nie ma problemu, więc tylko tracisz czas. A pozostawanie w takiej relacji może skończyć się tym, że to ty sam w wyniku działań takiej pani nabawisz się traum, ponieważ stosowanie takich, jak opisałem, manipulacji jest w stanie spokojnie wywołać u normalnego człowieka zespół stresu pourazowego, tego klasycznego P T S D. Bycie poddanym długotrwałym manipulacjom lub przemocy psychicznej, której manipulacje są objawem, nierzadko prowadzi do tak zwanej więzi traumatycznej, z angielskiego trauma bonding, co jest domeną narcystycznych kobiet. Dlatego musisz wiedzieć, gdzie są pułapki, a obecnie jest ich wiele. W ramach więzi traumatycznej możesz doświadczyć mechanizmu wzmacniającego tą toksyczną więź, która w bardzo dużym stopniu wręcz nie będzie ci pozwalała wydostać się z takiej relacji. Mechanizm ten nosi nazwę wzmocnienia przerywanego. Jeśli rozpoznajesz dziś opisane sekwencje wydarzeń z własnej relacji, to zainteresuj się wspomnianymi terminami. Więź traumatyczna i wzmocnienie przerywane. Mogą ci wiele wyjaśnić i pomóc zrozumieć, w czym tkwisz. Ciąg dalszy nastąpi.